Dzień dobry, adwokat Wojciech Nowosadzki. Postanowiłem stworzyć dla Państwa poradnik Frankowicza w formie takiego krótkiego serialu, z uwagi na to, że mm, dochodzą do mnie najróżniejsze pytania, ale bardzo często te pytania się powielają. Na tyle często się powielają, że zrodziło to w mojej głowie pomysł na to, żeby mm, to, co do tej pory mówię za każdym razem, to żeby to też i przelać na kliszę filmową, chciałoby się powiedzieć, chociaż to już nie te czasy, tylko dzisiaj, dzisiaj to jest zupełnie inna technologia, ale o tym może kiedy indziej. Po to, żeby Państwu tak naprawdę pomóc w podjęciu słusznej decyzji. Ja nie mówię jakiej, nie twierdzę, nie namawiam Państwa tutaj do podejmowania takiej czy innej. Mam nadzieję, że podejmą Państwo ją słuszną. Słuszną, ale też i w oparciu o wiedzę, którą chciałem Państwu przedstawić w tych krótkich moich wystąpieniach. Wiedzę, którą nabyłem poprzez przewertowanie setek umów w każdej konfiguracji, to z każdym bankiem. Doświadczenia, które zdobywam i zdobywałem na salach sądowych, mając za przeciwników różne kancelarie reprezentujące banki. No i też właśnie przede wszystkim to, co powiedziałem wcześniej, wobec pytań, które do mnie co chwilę docierają od Państwa dotyczące umów frankowych. Zatem mam nadzieję, że ten krótki serial, ten, te krótkie moje wystąpienia pomogą na właściwej ocenie Państwa sytuacji i podjęciu tej właściwej decyzji.